Siemaneczko, z tej strony MafiaSolec, to kolejny odcinek z Farming Simulator 2015 i jak widzicie na ekranie dzisiaj zagra ze mną Mikuś.
No nie wiem, czy zagram, ale będę się starał. Cześć.
I zrobimy sobie dzisiaj oborniczek, taka dość ciekawa akcja, mam nadzieję, będzie. <laughs> Heniek już siada tam na łyżkę.
Ja chcę na regala. Podnieś mnie ku nieba bram.
Nie, wychodź.
Daj mnie widły, to ja też pomogę.
Jo, poczekaj. Ja tu trudno jest wjeżdżać, naprawdę, uwierzcie, że...
Daj mnie widły, mówię człowieku.
O, będzie dobrze, będzie szło. Ogólnie to przepraszam za poprzedni odcinek, nie wiem jak z tym, ale Heniek znowu odczuwam lagi. Nie wiem co jest, dowiozłem dzisiaj 4 kolejne gigaramu i myślałem, że to coś poprawi. Niby teraz wykorzystania mam już mniej, ale nadal odczuwam lagi. Nie, o Jezu.
Matko Boska, pogiął burtę całą.
Zobacz, Adam znowu jest w tym, w case'ie.
Pogiął wszystko, zobacz, desk pękły na boku, ty. Ja to zgłoszę do producenta.
Prokuratury.
Ja pierdzielę, nowy rozrzutnik dopiero wziąłem.
<laughs> Nowy rozrzut.
Pierwszy gnój na nim wiozę, a ty już go rośnie.
Weź tu wiać! A, poszedł tam krowę dupy.
Nie było tej wajdemanki wziąć mniejszy taki?
Co?
Wajdemanki taki mniejszy trochę?
Jo, i byśmy tu 2 tygodnie ładowali chyba.
No ale łychę by się taki większe podczepiło.
Trzeba po prostu wyżej podnosić i nie zabiję go wtedy.
Nie wiem, zastanowię się nad tym.
O, teraz, a. Weź uspokój Aduma. Weź mu napierdol, czy nie, o. <laughs> Dobry.
Kolego,
Co?
weź no, syp na rozrzutnik. Niżej. O, teraz na rozrzutnik sypię.
O, widzisz? Możem się zapatrzył na Aduma, zapatrzyłem się na kamerę.
Wszystko poza rozrzutnik szło. Wiesz, ile mi nasypałeś dopiero?
Trochę. Ile?
Nie chcesz wiedzieć.
Ile?
4 tony.
A ile mi wchodzi w łyżkę?
No nie wiem. Zaraz zobaczę.
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Moment. A w łyżkę mi wchodzi 5 ton. 4,5. No.
Nasypałeś mi dwie łyżki, a jest mniej niż na jednej.
Dobra, cicho, rozmnożę się. To jest tylko gnój.
Nie, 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 dal, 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 bo nie sypie się.
Mówisz?
Dal, jeszcze.
To czekaj, to ja muszę wyciągnąć to ramię i tak będzie.
Wiesz? Dobra, o.
O.
O, teraz ładnie.
Dobra. Teraz będzie git.
Musimy na środek mniej więcej rozrzutnika ten gnój.
No, bo najgorzej, bo muszę...
A dum!
Nie chce mi się tej... A dobra, nie będę nawet dojść ze środka ładował, się wpierdolę teraz. Dobra. O, teraz będzie o wiele szybciej. Jak będziemy kamerę mieli z zewnątrz. Heniu, popowiadaj jak tam, co u ciebie w szkole. Kurwa mać, nie wycham.
Bardzo dobrze.
Jo. Oceny jakieś masz?
Wspaniale. Nie, ogólnie w szkole fajnie, co?
Oceny już jakieś masz?
Nie. W przyszłym tygodniu może jakieś będę dopiero
Nie masz? To ja muszę się pochwalić, bo już mam 2 piątki i czwóreczkę i pisaliśmy test. Z testu też powinienem ze 2 czwóreczki dostać, bo to 2 oceny będą, także... Ach, ten rok szkolny.
Nie wiem jak u was, ale u nas takimi, co tak dostają, to nie wiem.
Nie, po prostu ja zawsze lubię sobie na początku kilka ocen wyrwać, bo mi się później nie chce.
Nie ma takich.
Na początku zawsze jest łatwo, bo ktoś chętny, ja zawsze chętny pójdę do tablicy nawet jak nie umiem, trochę potłumaczą, a zawsze za samą chęć już <laughs> ja to nie mogę z tego case'a. Kurwa, wy się uspokoicie do jasnej cholery.
Atom!
Adu. Jo, Adum nie wiadomo gdzie jest.
Popsuł.
O kurde, w krzoki żem wjechał. Czekaj, muszę sobie...
Ciekawe, czy adapter się kręci.
Nie odpalaj nawet, żeś mi tu case'a nie ten. O, pójdzie. Wywozimy sobie ten...
No weź, no bo ta się zesrała, to zgarnę się, daj mi widły.
To weź ty, nie masz co robić.
No właśnie mówię, że daj mi widły, to zgarnę, bo się zesrała.
Ogólnie nie ma chyba jeszcze wideo do 15, nie?
Nie wiem, nie wiem, naprawdę.
Ty weź mów lepiej, ile tam jeszcze ci sypać.
No i jeszcze z jedna to spokojnie.
Jo, ile tam brakuje?
20 jest, ton. Jeszcze 20% brakują, to jeszcze jest.
Pewnie z 25 wchodzi.
Tak w ogóle to chciałem pogratulować naszej reprezentacji, że dali sobie wpuścić gola San Marino, dziękuję. Jest tfu, nie, tfu, nie San Marino.
Ej, ale... Gibraltarze, ej, ale ja nie, powiem ci, że należało się, bo akcje naprawdę robili dobre i ja bynajmniej nie chwalę naszą drużynę, bo mimo, że taki łatwy rywal mogli też podejść do tego inaczej, ja naprawdę podeszli dość fajnie do tego.
Ja nie chwalę, bo nasi stali pod ich polem karnym, nie wiedzieli co robić.
No, ale no, nie powiem, fajny, mi się meczek podobał, nasi trochę sobie postrzelali, ale mi na pewno podobało się to, że no, należał się na pewno.
Dobra, gdzie jechać?
Fabiański też pokazał klasę, bo nie powiem, na buraki.
Kolego, gdzie jechać? Dobrze.
Bo na pewno to, co wyciągnął przy tam jak...
Dobra, nie przynudzaj.
I co? Dobra! To są bardzo ważne rzeczy.
Zmiany mecz i tyle.
O, jak widzicie, moja machina na dziś. Na pewno najlepszy sprzęcior. Nie to, że Mikiego gorszy, ale...
Ha. Ha.
Żebym obciążnikiem silosa nie połamał.
Los.
To była. Się później przyjedzie, to się naładujesz.
Zobaczymy jak ten gównowóz ma szeroki rozrzut. No nawet spoko.
Jo, animację mo.
Ma.
To będzie w linku w opisie. Jeśli oczywiście jeszcze mój będzie miał.
Dobra. Nie, ładny, ładny, nie powiem.
Kurwa mać, łyżkę mi chce...
Animacja, szerokość ma chyba taką samą jak twój. To tak samo jak twój chyba.
Tak, ogólnie one są robione praktycznie na takiej samej zasadzie. Co tu się dzieje, matko bosko, ja nie mógł wyjechać. Co jest? Jak to? A, mi łyżkę chciało porwać i w dół poszła. No widzisz. To się tak nie da, to trzeba umieć. Nakładać to trzeba umieć. Nie, ogólnie, ja ogólnie nigdy nie byłem taki dobry do nakładania.
No.
Zależy jeszcze jaką maszyną, bo niektóre są dobre, niektóre za szybko lecą. Tak jak pamiętam Brączka, co wtedy na polu, to były wariacje.
Wariacji.
O kur...
A, pamiętam chyba nawet.
Pamiętasz to, co wtedy mnie do góry wyrwało dwa razy, raz to co specjalnie już zrobiłem, dobra.
Ta.
<laughs> Co Brączek już mi zabrał ładowarkę, co 4 razy burtę pogiąłem.
Ej, nie wiem czemu, ale jadę w poprzek będę jeździł. Nie wiem czemu w poprzek pojechałem.
Dlaczego?
No nie wiem, jakoś tak pojechałem sobie w poprzek, no.
No dobra, poprzedniak zobacz wzdłużkę jeździ.
Jo?
No, a ile ogólnie jeździsz na godzinę?
20.
No to dobrze. Mam nadzieję, że tam no troszkę rozwalimy na tym polu. Czekajcie. Ogólnie, a, bo zapomniałem powiedzieć.
Chyba na końcu się powinno chyba poprzeczniak robić tutaj, no ale...
Bo ja zapomniał powiedzieć, że taka ważna sprawa jest. Bo poprzedni odcinek no nie wyszedł, z tego co widzieliście. Tam pisałem, że było 1500 łapek, to będzie odcinek z Boluśowa. Ale tam no także nie wyszło, o Bożeż ty mój. To, że nie wyszło, to zrobimy to w tym odcinku. Jeśli tu będzie 1500 łapek, to kolejny odcinek pojawi się z Boluśowa. Pokażę wam co mniej więcej, co fajnego się pozmieniało. Mam kilka jeszcze fajnych pomysłów. Może ktoś też mi pomoże je zrealizować. Bo Adheniowi to muszę powiedzieć na PW, bo to nie będę na razie ten, co fajnego wymyśliłem.
Dobrze.
Tylko przypomnij mi.
Nie wiem, wiesz jak ja pamiętam.
No ja no tak, dobra, zapomniałem. Tobie coś powiedzieć. Pewnie zaraz <laughs> zapomnisz co masz, na które pole masz jechać, ale dobra, dobra, skleroza nie boli.
<laughs> Nie, bo będę po swoich śladach jechał, no znaczy teren.
Ogólnie wiesz co, z chęcią bym poszedł sprawdzić, czy to się nagrywa, ale nie wiem. Uj, to najwyżej nagramy to jeszcze raz. Bo ja nie wiem, czy się z tym kompem, już dzisiaj myślałem, że będzie wszystko ok. Bo no teraz zużycie ramu nie mam dużego, bo no jak dołożyłem czwórkę, no to mam teraz ósemkę, to tam kręci się w granicach 30, 40 do 50, to już w maksie. Ale jedno co odkryliśmy, jest jakiś SV coś tam, jakiś taki plik systemowy. On strasznie pobiera mi dużo pamięci procesorowej. Jakbym źle to powiedziałem, źle to ująłem słowa.
No masz pirata system i się rąbie.
Nieprawda. Jakiś jest błąd po prostu.
No sorry, ale ile dawałeś za Windowsa?
Windowsa oryginalnego mi wgrywali.
No to ile dawałeś? 5 stów? Więcej.
A ja nie pamiętam.
6. No to z oryginalnego, no to nie, to no nie, no około 5 trzeba dać stów.
Bo ja wiem.
No te wszystkie inne po 5 dych czy po stówie, co oni instalują, to nie są przecież oryginalne.
I mam jakiś... I mam ten. I mam jakiś tam...
Też ci takiego mogę zainstalować. Instalują ci pirata, potem tylko wgrywają taki jeden programik, coś tam Windows Loader, tak jak ja to robiłem ostatnio i wszystko wygląda, jakby było na oryginalce.
Dobra, jadziem, nie będę zanudzać, tu będziesz mi teraz o Windowsie mówił. I jest po prostu ten plik, no i zabiera mi, nie powiem, trochę pamięci.
No bo kurwa mówisz, że masz oryginalny system.
I no nie wiadomo co z tym zrobić, bo to jest, no tego się nie da wyłączyć. A...
Ale zacznijmy od tego, kto ma w ogóle oryginalny system, pozdro.
Kurwa, co ja co tu się stanęło? Ty nie chcesz widzieć. Ja muszę, ja pierdolę.
No nie wiem.
Muszę obejrzeć to na tym, na odcinku, że jest trzy seryjnie, ale ja nie wjechałem w płot.
A co zrąbałeś?
On... Ja wjeżdżam, a w środku tego się płot zrobił.
Hm.
Ty no, bywają mi takie, słuchaj, magiczne rzeczy, nie?
No nie mów, że nie wyjadę.
Czekaj, jadę się piję popchnąć.
Nie, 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 spokojnie. Już wycofałem na 3 razy.
<laughs> Na 3 razy. Nie wiem, po co ja ten poprzeczniak zrobiłem, tak wiem, głupi jestem.
Dobra, jakoś. No, bardzo.
Ale nie wiem, jakoś po prostu myślałem, że będziemy w tą stronę wozić ten gnój. Jak wleciał tym Deutschem.
Dobra, to ja se tu polecę. Uważaj. Cześć, cześć. Poczekaj, który się trąbiło?
Na 0.
Kurwa. <laughs> O Boże, ty mój herbaty zaparzę. Poczekaj, dobra, zmienimy sobie.
Najlepszy trąbik ever.
Na tempomacie. To była 20. O! Trzeba będzie od poprzeczniaka. Dobra, do poprzeczniaka sobie bardziej dojadę. Mam nadzieję, że teraz pójdzie ładnie. Pójdziesz czy nie?
O Bożeż ty mój, nie przepadam za takim ładowaniem. Z obory. Z tego.
O!
Z pryzmy się lepiej bierze.
A no, ale wisz!
Brączka jak ładowałem.
No.
No, ze świniarki, pamiętam, z chlebu woziliśmy gnój.
No.
Wszystkie świnie porozjeżdżałem, jakie tego były możliwe.
A to pamiętam, oglądałem to, co taką...
Tylko mówiłem, nie, nie, u mnie świnie nie chodzą, no co ty głupoty gadasz, tylko u ciebie chodzą.
Ej, ale ładnie ten obornik wygląda na tej teksturze. Dość ładnie to będzie wyglądało.
Ciekawe, czy się, nie no, przyłożę się w sumie, bo Solid Moda chyba nie masz.
Nie, nie, nie ma, nie ma. Dopiero po całym się zrobi. Z chęcią bym zastopował i jeszcze raz włączył szybko nagrywanie, żeby ten, w razie coś mi podzieli na dwa kawałki.
To zrób tak najwyżej, no. Mówię najwyżej może jak ci dzieli te kawałki po 10 minut, po prostu nagrywaj po 10 minut i potem przycinać trochę no,
Nie. Nie to, że dzieli. On po prostu jak nagle miałem zużycie, wiesz, gdzieś wjechałem, miałem lekkie większe zużycie, no potrzeba było więcej, nie?
no, no.
Dla systemu i on po prostu doszło do 100% i mi wywaliło Actiona, nie? Ale nie pokazało mi tego w grze. Cały czas miałem mimo to wszystko, wiesz.
No rozumiem, rozumiem. To też kijowo.
No, dlatego, no szkoda, że nie pokazuje w Actionie nagrywania FPS-ów, tak jak we Frapsie, nie? Wtedy bym wiedział, czy nagrywa, czy nie i no...
A czy to tylko miaka tylko w lesie nie pokazuje tych FPS-ów?
A, no tak, zapomniałem, wiesz? No, faktycznie.
Chyba że to można jakoś może przestawić, coś tam ustawić FPS na wierzchu, nie wiem, nie zagłębiałem się nigdy jakoś w to.
No, a mi kurwa nawet kamerka padła, nie wierzę, nie?
<laughs> Jo?
Trudno. Będzie bez, będzie bez.
To grubo. Bez? A biały czy nie?
Co miało być, no ale no jak teraz do połowy nagrało, to...
Pytam się, czy biały.
A. Jo.
No bo bez.
<laughs> Nie, fioletowy.
O, zaczaił.
Po 200?
Po 250.
A, tania! Szmata.
Chyba ty.
<laughs> O, ty kurwa frajerze pierdolony. Zamknij się, żulu!
<laughs> Jo. Jeżeli nie oglądaliście tego kabaretu, to polecamy wam.
<laughs>
To jest...
Zamknij się, żulu!
Jak to był kabaret skeczów męczących chrzciny.
Alkoholiku.
Naprawdę koks.
Jakoś tak.
Ile mamy? 35%.
Zamknij się, żulu!
<laughs>
Zamknij się, żulu! Odziedziczyłem cukiernię.
Cukiernie, po wuju. Nie odziedziczyłeś cukiernię, tylko cukrzycę. <laughs> Po prostu. Trzeba mieć głowę.
A ja w testamencie. Chiny bez alkoholu.
Bez mięsa?
No jakbyśmy zjedli coś tłustego, to byśmy się tak nie najebali.
<laughs> A co tam kupili? Czegoś nie było w gminie i kupiliśmy. Co? 20 ile? 25 butelek wódki.
48.
O 40, o jeszcze lepiej. I on tak później to fajnie rzucił.
Jo.
Pompę miałem na pewno. Ale nie będziemy wam spoilerować całego.
No.
Dobra, jak tam ci idzie?
Właśnie wyjeżdżam. Znaczy właśnie skończyłem się ładować i jadę.
O to git. Aleś gruby ten poprzeczniak zrobił.
No dobra, no nie wiem, jakoś myślałem, że będziemy tą stronę jeździć, nie wiem czemu. Poniosło mnie.
Nie, spoko. Ja już teraz tu wyrównam ten mały kancik sobie może. Chyba że chcesz, to wleć tu jeszcze, bo... A może mi jest.
Mam małe problemy z wyjechaniem z rowu.
<laughs>
<laughs>
O kurde. Właśnie, ludzie, jak tam u was dożyłki? Znaczy dożynki.
No, bo u nas teraz dopiero.
<laughs> Bo u nas dopiero się zapowiadają w niedzielę. Nie wiem, jak to chyba zależy od danej gminy, nie? Bo już chyba niektórzy...
Tak.
Jo, bo mieli przecież w necie widziałem, że...
No już jak w klasie ten, to już dużo właśnie osób miało dożynki, nie?
No, bez kitu u nas tylko tak późno. Ale u nas uwierzcie, że nie są takie typowe dożynki jak u niektórych.
U nas zawsze jest późno.
No, i u nas są...
Ale tak, racja, to nie ma takich typowych dożynek jak wszędzie.
Że tam wiadomo, rolnicy się zbierają i tam fajnie sobie jadą, nie?
Czy jak większość.
Wiecie, tam przyozdabiają ciągniki, wszystko ładnie, pięknie, no bo w końcu, żeby to tak po tych żniwach się tak jakby odchamić. A u nas to nie, nawet praktycznie w ogóle...
Biedna gmina. Chamie, co to znaczy?
No, kurde, nie wiem, nie wytłumaczę ci.
Ja słuchaj, nie jestem chamem.
<laughs> Nie wytłumaczę ci tego.
Przynajmniej tak mi się wydaje. No i nie wiem, jakoś po tych, no żniwa też chamskie nie były fajne, były, <laughs> nie będę się odchamiał.
I powiem wam, że no u nas lipa.
Ferguson nie pyskował, chamem nie był, no to co no, nie będę.
<laughs> I powiem wam, że to tak się średnio bym powiedział.
Tak akurat, co jak co, ale nie wiem, czy to gmina biedna, bo biedna jest, ale dlatego czy...
Nie, bo u nas to jakby ciągniki ludzie wystawili, to zaraz by wszystko pokradli. Nie wiem, u nas takie, nie wiem, społeczeństwo dziwne.
Czy ja wiem, no po prostu tylko...
O, i uwierz, że tak by było.
Ale nie ma u nas co nawet wystawić tak naprawdę.
No ale u nas nie ma co wystawić.
A nikomu się nie chce ciągnąć sprzętu ile 10 km, żeby tylko postał sobie i wiesz.
Jo, tak jak jeszcze tam widziałem ile razy, że o, jadą sobie ładnie, wszystko tam, konwój jakiś taki ten, wszystko ładnie, muzyczka, to tak, a u nas to pff, nic, nic kompletnego.
Tak.
<laughs> Przynajmniej będzie w miarę fajny zespół.
No, bez kitu Masters to już coś grubszego. A pamiętasz, w tamtym roku była modelinka N-Team czy jakoś tak? Też fajne.
Tak. O, pamiętam te dożynki. O!
Nie znaliśmy ich, ale poznaliśmy ich dość fajnie. Ja pamiętam, zaraz przyjechałem do domu, co piosenki pobrałem. Jo, pamiętasz wtedy palili, coś palili, nie?
Dożynki to miałem...
Chyba dożynki tam były napisane 2014 i to...
Wójt, nie, wójt coś tam pozdrawia.
A i to spalili.
Tak, to było taki napis płonący.
<laughs>
A ja wtedy miałem, pamiętam, pierwszy dzień telefon.
Jo?
Tak, na stówę.
Ty, to patrz, ja aż nie pamiętam tego.
Na stówę, bo się bawiłem tym, panoramicznymi zdjęciami. I już ich zgubiłem, ale nie wiem gdzie w końcu.
<laughs> Jo? To nie przepiliśmy ich?
No. Co?
Myślałem, że były przepite.
Nie, Czubok stawiał.
A no tak, już był, już Boże. A pamiętam wtedy, żeśmy na ławce siedzieli, <laughs> jak takie typowe, no.
Ja jeszcze twoje zdjęcia, jak grochówkę jadłeś. Jak będzie pod tym odcinkiem 1500 łapek, to wstawię zdjęcie Bolka, jak jadł grochówkę.
No nie gadaj.
No.
Ej, ej, to postaw większy próg, bo 1500 to będzie, bo to wiesz, na boluśowo.
Nie, dzisiaj 1500.
501, ej.
Do tego momentu i tak nikt nie będzie oglądał, to wiesz, easy.
<laughs> Ja nie jadłem.
<laughs>
I ogólnie, to w ogóle, kurde, serio na telefonie to masz czy zgrać na kompa?
Nie, mam na telefonie wszystko.
Ja pierdzielę. Naprawdę grubo, grubo.
Tak, bo pamiętam, że wtedy na bank miałem jakieś pierwsze w ogóle dni telefon, albo w ogóle pierwszy dzień telefon na stówę.
To...
Wtedy takich motorów było dużo, motocykli.
No, to motory to ja pamiętam.
Takie dosyć spoko i tam odcinek robili niektórzy. Co tam ciekawego jeszcze było? A, straż była, która się napierdzieliła.
Jo, gofry! Bekę, co wtedy robiliśmy, co tam za goframi od takiego kolesia.
<laughs>
Co tam jeszcze ciekawego było?
Nie, fajne były te dożynki nawet, no tylko biednie, bo w ogóle nie było sprzętu, nie? Zresztą tak samo jak nie dożynki.
Maszyn, no to w ogóle nie są jak dożynki, nie?
U nas jedynie co to tylko są piękne wieńce.
O, no bo to nie powiem, to siedzą dużo babcie i tam mamy różne, panie.
Zawsze kurwa praktycznie, może nie zawsze, ale w większości wypadków wygrywamy praktycznie zaborów.
Ja właśnie, ja ciekawy jak Solec.
Na pewno zawsze praktycznie na podium jesteśmy, zawsze pompę mam.
A ja muszę zobaczyć jak w tym roku Solec, bo fajny wieniec.
Zawsze kurde się wkurzam, bo jak babcia chodzi plecieć wieniec, to kurde nie ma w domu, nie ma kto obiadu mi potem robiła.
Ja nie ma obiadu, <laughs> nie wiem to powiedzieć samo.
No. Ale jak mają zająć znowu pierwsze miejsce, jak zwykle, no to...
Jo, a chociaż żeby za to było, nie wiem, flaszka, <laughs> głowę czy coś.
Nie, kasę jakąś dają, wiesz?
Tak?
No, tylko to nie dużo, tam parę stów, no tam wiesz. Tyle, że tam się wieniec zwróci koszty i tam coś jeszcze może, nie?
No to wiesz, dobrze jak chociaż na podium zajmiesz, nie? A gorzej jak nie zajmiesz nic za podium.
A no to wtedy chyba nie ma nic.
To wtedy się nie zwraca, ty.
Znaczy nie wiem.
A najwyżej...
Nie wiem, oni tam zawsze zajmują coś.
Jo, zawsze wam się zwraca. Później tydzień balowania jest za hajsy, za hajs z wieńca.
<laughs>
Ty, powinny babcie sobie takie
Nie, potem hajs idzie, słuchaj, potem jakiś dzień kobiet sobie robią kobitki czy coś i mają hajs z tego, nie?
Ty, wiesz co, powinny babcie sobie zrobić ten... Takie koszulki, balujemy za hajs za wieniec, czy jakoś tak.
<laughs> Za hajs dożynek.
<laughs> <laughs> O Boże. Ty, ale sporo żeśmy zrobili.
Ty no tutaj 25 ton wchodzi, jak 20 na godzinę, to tak popuszymy, no to wiesz.
Jo, bez kitu, naładuj se trochę, bo nie będziemy całego robić, bo tam trzeba kawałek drogi zostawić. Chyba że będziemy później po...
A to starczy ci może już, co?
No, to bez kitu, no bez kitu. Ja sobie tutaj do połowy rozwiozę i wystarczy.
No, bo tam trochę szerzej najwyżej został, albo coś, bo tam tirem jechać.
Jo, bo będziemy musieli, żebyśmy tirami się później obrócili, bo chcemy wywieźć te buraki jeszcze przed orką. Bo w tym roku zasadzimy, znaczy w następnym sezonie tutaj będą ziemniaczki raczej. Bo nie powiem, jeszcze nie kopałem sobie ziemniaczków, więc fajnie, fajnie. Następny odcinek będzie dość ciekawy, albo na razie wam nie zaspoileruję z czego.
No.
No, to o, co no. Kurde, ale nie, bez kitu jak to pole wygląda. No masrane.
No.
Już, patrz, zobacz, wyszedł z serwera.
Nie wyszedłem.
Jo, ale dobra, poszedł sobie na Facebooka, czy tam gdzieś, już wpisuje komendy jakieś. Będzie molestował molestowanie nieletnich.
Nagrywanie. Przemo się odezwał.
Właśnie, napisz do tego, co ci mówiłem, o ten ubil.
Potem, bo nie, ja go znajomych nie mam przecież. Ja nie wiem, jak on do mnie pisał.
Aha, dobra. Mówi, że na Miki Games.
A, no to jak na tym koncie, ja tam nie wchodzę, nie czytam wiadomości.
A, dobra, to nie było pytania.
No, <laughs> niestety, ja wiadomości w sumie nigdzie nie czytam.
Ja też nie czytam, bo nie da się czytać takiego spamu. Rozumiem, jakby ktoś coś konkretnego pytał, a nie codziennie piszą, mogę z tobą zagrać, kiedy bolusiowo. I uwierzcie, że czasami takie dość fajne, ciekawe wiadomości przechodzę, gdy ktoś coś ciekawy jest, gdybym z chęcią odpowiedział, ale jak dziennie jest około, no mam około 40 wiadomości czasami nawet, to uwierzcie, że to no nie idzie tego ogarnąć.
No, to jest racja. No ciężko jest w każdym razie.
Jo, bez kitu. No, wyrobię sobie tutaj na raz.
No.
Mam nadzieję tylko, że będzie nagrane, bo jak nie, to ja nie wiem, co ja zrobię. Naprawdę, naprawdę uwierzcie. I.
O Boże, ale mi ktoś zaspamił.
Co napisał? Ktoś coś.
Nie, ktoś chyba z 1000 znaków zapytania napisał.
<laughs> Ach, jak ten dojczyk fajnie bez tych, jak widzicie, bez no, obłotników wygląda. Taki misiowaty.
Misiowaty?
No, taki fajny. Ha, buroki tu są.
Nie wiem, nie widzę wiadomości, chyba że pisał dawno, dawno. Miki Games nie mam nic.
Dobra, to mam może na YouTubie nawet. Bo...
O, na YouTubie tyle na wiadomościach nie byłem.
Ty, ja tak samo muszę wejść.
Nie wiem, jakoś tak nie wchodzę tam.
Dobra, najwyżej, bo praktycznie tutaj wziąłem na raz. Nie no, na raz nie. Tamtą stronę. To najwyżej się tym agregatem zrobi, bo no bez kitu. Bo po burokach to będą się ślizgać. Się agregatem, się zrobi agregatem przed tym, przed samym.
No.
O. Dobra. Dobra. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, cześć.
Na razie, cześć.